Orkiestra i maestro Grzegorz Urban gotowi. Rozpoczynamy festiwal!
Dobry wieczór, Magdalena Antoszak, zapraszam na główne wydanie Kuriera Opolskiego. Nie ma chyba dziś ważniejszego wydarzenia w Polsce niż Krajowy Festiwal Polskiej Piosenki. Wczoraj otworzyła go gala Od Opola do Opola. W naszym amfiteatrze pojawili się najwięksi artyści polskiej sceny muzycznej. Podczas sześćdziesiątej jubileuszowej edycji festiwalu niektórzy wykonawcy obchodzili też swoje własne twórcze jubileusze. Wiktoria Katus.
Krajowy Festiwal Polskiej Piosenki to najsłynniejsza w kraju impreza muzyczna. Od sześćdziesięciu lat goszczą tu artyści z całej Polski, którzy bardzo chętnie wracają do Opola każdego roku.
Mamy z tym miejscem związanych wiele pięknych wspomnień, ponieważ tutaj udało się nam trzy razy wygrać premiery. Debiutowaliśmy tutaj w dwa tysiące piątym roku.
Pielęgnuję wspomnienia z tego festiwalu w sercu, w głowie. E, zwłaszcza to wspomnienie z dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy wygrałam koncert premier. To absolutnie niespodziewane wydarzenie dla mnie.
Niektórzy obchodzili swój jubileusz, między innymi zespół Blue Cafe, który z okazji dwudziestopięciolecia otrzymał diamentową płytę.
Kochamy tu być, kochamy tutaj przyjeżdżać i, i chłonąć tą atmosferę, która jest y, wspaniała nie tylko na scenie, ale również za kulisami, więc no, jest to święto polskiej piosenki, jest to święto muzyki w ogóle i fajnie jest tu być, naprawdę cieszę się, że jesteśmy.
Przygotowanie występu to praca wielu osób i wiele tygodni ciężkiej pracy.
Zawsze mam w głowie jakiś pomysł, potem przekładam go na, jakby na opowieść do ludzi, którzy de- mają dedykowane różne zadania, są specjalistami w swojej e, dziedzinie, czyli do właśnie choreografa, do osoby, która robi aranże, do osoby, która robi scenografię, do osoby, która robi kostiumy i wizualizację. I się witamy na scenie, na próbie generalnej i łączymy to w całość, składniki w jedną zupę.
A opolska publiczność jest wymagająca i surowa w swojej ocenie, co daje wykonawcom dodatkową motywację.
Wstańmy, moi drodzy, szalejmy, przegońmy ten deszczyk, przegońmy te chmury. Niech Polska zobaczy, jaka jest tutaj fantastyczna publiczność!
Golec Orkiestra i Lombard w Opolu występują od lat. Jak twierdzą, za każdym razem, by zadowolić publiczność, dają z siebie wszystko.
Tutaj byle kitu się nie da pocić, trzeba wyjść i konkretnie zrobić swoją robotę na sto procent, a najlepiej na sto pięćdziesiąt procent albo na dwieście procent, tak jak my, czyli podwójna siła, podwójna energia.
Wchodzi się na tą scenę i po prostu się myśli, Boże, czy będą się znowu bawić, czy będą, czy nas przyjmą ciepło, czy będą klaskać, czy będą śpiewać. A tu proszę, kolejny raz Śpiewają ludzie.
Ciężka praca się opłaca. Opolska publiczność gorąco oklaskiwała wykonawców, a zabawy nie popsuł nawet deszcz, który tradycyjnie spadł na początku koncertu.
Który występ?
Wszystkie były niezwykłe.
Zdecydowanie Pectus.
Czy deszcz nie przeszkodził na początku w zabawie?
Nie, nie przeszkodził, w niczym nie przeszkodził. Było bardzo ładnie. Chwilę popadało, ale teraz jest super.
Dla każdego polskiego piosenkarza występ na legendarnym festiwalu w Opolu to ogromny zaszczyt. Wiktoria Katus, Kurier Opolski.
Dziesięciu utalentowanych debiutantów wystąpiło wczoraj na deskach amfiteatru, walcząc o uznanie jurorów oraz głosy publiczności. Nagrodę imienia Anny Jantar otrzymał rockowy zespół Felivers, natomiast serca widzów podbił Jan Majewski.
Dla każdego początkującego piosenkarza występ na opolskiej scenie to nierzadko marzenie życia.
Bardzo ważny koncert, dla mnie chyba najważniejszy w życiu. Legendarny festiwal, legendarna scena i, i na pewno duże przeżycie, także jestem bardzo szczęśliwy, że jestem w tym miejscu.
Występ przed ogromną publicznością, tą w amfiteatrze i tą przed telewizorami, to duży stres, ale i powód do dumy.
Niesamowite emocje, ogromne podekscytowanie, wiadomo też trema, bo jest to bardzo takie kultowe, popularne wydarzenie.
Naprawdę trochę się stresowałam, ale nie był to taki stres, który mnie gdzieś tam demotywował, tylko właśnie odwrotnie. Więc no teraz czuję po prostu taką totalną radość.
Każdy z debiutantów ma swój własny przepis na sukces.
Ćwiczyłam bardzo dużo wokalnie, ćwiczyłam tekst, dykcję, bo mam taki dosyć wymagający utwór. Jest to dużo, dużo przygotowań wymaga jakby cały występ, ale warto.
Udawanie kogoś, kim się nie jest, to prędzej czy później wyjdzie. A wydaje mi się, że każdemu jest do twarzy we własnej osobie i po prostu trzeba iść, być pewnym siebie, tego, co się chce przekazać ludziom, a reszta pójdzie sama.
Bardzo ważne jest skupienie, bardzo ważna jest grupa wsparcia, która jest z człowiekiem, bo w takich chwilach, gdzie się czeka na ten występ, no to wszystko analizujemy, tak, każdy dźwięk po kolei, męczymy się sami w głowie, natomiast jak mamy obok siebie dobrych ludzi, to troszkę się ta atmosfera zładuje.
Opolską Karolinkę, czyli nagrodę Anny Jantar oraz czek o wartości trzydziestu tysięcy złotych otrzymał zespół Felivers. Młodzi artyści zaprezentowali utwór Szminka.
Generalnie po prostu, jeśli chodzi o to, co nas mogło wyróżnić, no to, że jesteśmy zespołem, że gramy troszeczkę inną muzykę, chociaż Konrad był bardzo bliski naszej muzyce e, i po prostu ta energia wysoka.
Brakuje kogoś takiego na polskim rynku jak my. Niech rock'n'roll wraca do Polski.
Natomiast nagrodę publiczności oraz czek na dwadzieścia tysięcy złotych otrzymał Jan Majewski, który oczarował widownię piosenką Właściwie mi dobrze, którą stworzył razem z Anią Wyszkoni.
Chyba się nie spodziewałem i do teraz jestem w wielkim szoku i bardzo się cieszę, że, że dostałem docenione. Jest to moje największe osiągnięcie, jakie zyskałem do tej pory i bardzo się cieszę, że, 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 że tak się wydarzyło.
Dla debiutantów wygrana na opolskiej scenie to ogromny zaszczyt i nierzadko początek poważnej kariery.
Każdy dźwięk musi wybrzmieć idealnie, a dodatkowo praca kamer, światła, efekty specjalne i całe mnóstwo rzeczy, które muszą się zgrać. To po to, żeby festiwalowe koncerty były na najwyższym poziomie. Najważniejsze są jednak same gwiazdy, których próbom przyglądała się Natalia Janus-Hempel.
To już są ostatnie szlify. Wszystko po to, żeby zapewnić Państwu przepiękne widowisko, żeby mogli Państwo świetnie się bawić podczas drugiego dnia festiwalowego. Ja podglądałam te próby przez cały dzień dla Państwa, a teraz e, sprawdźmy, jak gwiazdy czują się w Opolu.
Bardzo lubię ten festiwal, bo też się na nim wychowałam. Trzeba pamiętać o tym, że nasze pokolenie pięćdziesiąt plus to jest pokolenie wychowane w P R L u, a wtedy były zupełnie inne czasy i nie wszyscy mieli telewizor. Na przykład moja rodzina przez wiele lat go nie miała i chodziliśmy do sąsiadki na tak zwany telewizor, żeby obejrzeć Opole. Były tylko dwa festiwale, Opole i Sopot, i no wszyscy byliśmy urzeczeni, zakochani no, w artystach, którzy występowali.
Mam ogromny zaszczyt i ogromną przyjemność zapytać panią Alicję Majewską, jak się dzisiaj czuje w Opolu i jaka piosenka kojarzy się pani szczególnie z Festiwalem Polskiej Piosenki.
No ja czuję się świetnie, proszę pani, pogodę przywiozłam. Wczoraj podobno lało, a dzisiaj piękne słońce. Więc pod tym względem czuję się świetnie. Wie pani, jaka piosenka mi się kojarzy? No trudno, żeby mi nie kojarzyła, mimo wszystko. Najważniejsza piosenka w, w mojej drodze zawodowej, która mnie się zdarzyła, proszę pani, a, a miała premierę w Opolu, to chyba jednak jeszcze się tam żagiel bieli.
Tych dziewcząt nie trzeba nikomu przedstawiać. Tulia. Kochane, wy w Opolu czujecie się chyba jak u siebie. Opowiadajcie.
Tak, zgadza się. Bardzo lubimy tu wracać. Tutaj był nasz muzyczny debiut podczas konkursu premier pięć lat temu na pięćdziesiątym piątym Krajowym Festiwalu Polskiej Piosenki w Opolu. Rzeczywiście droga z Opola do Szczecina jest bardzo krótka od tamtego czasu i bardzo lubimy tutaj wracać.
Muszę koniecznie zapytać o współpracę z Haliną Młynkową.
Niezwykle udana, inspirująca. Halina to nasz wzór od najmłodszych lat, także czujemy się zaszczycone, że akurat tutaj po koleżeńsku ramię w ramię staniemy na scenie i zaśpiewamy w premierach nasz najnowszy singiel Przerwany.
No z dziewczynami nie da się po prostu nie mieć fajnej relacji, nie mieć super przelotu, ponieważ one są fantastyczne, są takie naturalne, są prawdziwe, są bardzo życzliwe, są super zdolnymi artystkami, bardzo świadomymi, które po prostu na pierwszym miejscu stawiają muzykę. I Potrafią naprawdę zadbać o każdy szczegół, nie tylko w muzyce, ale również w oprawie, więc to jest fantastyczne, bo ta współpraca jest bardzo inspirująca.
Ja jestem ciekawa, jakie emocje towarzyszą uczestnikom koncertu premier. Z nami jest Anastazja Maciąg.
Hej, witam.
Czy ty się stresujesz?
Oczywiście, że taki delikatny stresik jest, ale to jest bardzo motywujący stres i to jest taki pozytywny dreszczyk emocji.
Jak się czujesz w Opolu?
Cudownie, byłam tu już kilka dni temu na próbach i naprawdę to miasto ma jakąś taką niesamowitą energię i czuć, że to jest naprawdę święto polskiej muzyki.
Jak sami Państwo słyszeli, gwiazdy w opolskim amfiteatrze czują się fantastycznie. Te same gwiazdy są odpowiedzialne za to, że świeci tu piękne słońce i miejmy nadzieję, że będzie świeciło i przyświecało podczas dzisiejszego koncertu. Mam nadzieję, do zobaczenia w amfiteatrze albo przed telewizorami. Natalia Janus-Hempel, Kurier Opolski.
Kolejne nazwiska dołączyły do Alei Gwiazd Polskiej Piosenki. Stanisława Celińska, Wanda Kwietniewska, Andrzej Rybiński i Marek Piekarczyk odsłonili swoje pamiątkowe tablice na opolskim rynku. Nie zabrakło wzruszeń, wspomnień i oczywiście muzycznych akcentów.
Za poczucie humoru, dystans i ciepło uwielbiana jest przez kolejne pokolenia widzów i słuchaczy, którzy tłumnie przybyli na odsłonięcie jej gwiazdy. W ostatnich latach Stanisława Celińska serca publiczności podbija przede wszystkim swoją muzyką. Przez lata Stanisława Celińska stworzyła wiele niezapomnianych ról filmowych. Jak przyznała sama artystka, to właśnie występ w Opolu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku był początkiem aktorskiej kariery.
Edward Fischer zaprosił mnie do premier. Zaśpiewałam Ptakom podobni. Zaśpiewałam Ptakom podobni. To zobaczył asystent Andrzeja Wajdy, Jan Butkiewicz. I postanowił mnie zaprosić na próbne zdjęcia do Krajobrazu po bitwie. I tak się zaczęło.
Kolejną gwiazdą, która doczekała się uhonorowania w Opolskiej Alei, jest Wanda Kwietniewska, która wspólnie ze swoją bandą wyśpiewała przez lata niezapomniane przeboje. Przypomniał je Akademicki Chór Politechniki Opolskiej.
Ja tę gwiazdę mam e, dzięki temu, że zawsze za moimi plecami stoją ludzie, którzy naprawdę genialnie grają. Myślę, że wczoraj się sprawdziliśmy na koncercie, kto?
Sprawdza się także od dekad Andrzej Rybiński.
Odmierzam czas, nie używając dat.
Wokalista, gitarzysta i kompozytor po raz pierwszy w Opolu wystąpił podczas dziewiątego festiwalu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku wspólnie z Elżbietą Dmoch i Januszem Krukiem. Koncert odbył się w Teatrze imienia Jana Kochanowskiego.
Wtedy królował Wiesław Gołas z piosenką W Polskę idziemy i nie mogliśmy się napatrzeć na niego, jak on to cudownie robił. A my śpiewaliśmy z zespołem dwa plus jeden Hej baby, baby. I muszę wam powiedzieć, że im dłużej żyję, tym tych bab, czyli was wszystkich, niespecjalnie rozumiem. I czym jestem starszy, tym aż się bardziej boję. Ach, ale, ale się trzymam.
Swoją osobistą gwiazdę odsłonił także Marek Piekarczyk, wokalista zespołu T S A, który obecny w Alei jest już od dwa tysiące ósmego roku.
Festiwal Opolski jest ważny dla mnie, szczególnie, że to T S A jest stąd i tutaj pierwszy raz rozmawialiśmy o tym, co będziemy robili kiedyś. No i to zrobiliśmy razem. I dlatego tu już szwendałem się po tym rynku wielokrotnie, coraz ładniejszy jest.
Gwiazdozbiór na opolskim rynku liczy już osiemdziesiąt siedem nazwisk. Kolejne odsłonięcie planowane jest jeszcze w czerwcu. Katarzyna Polaczek, Kurier Opolski.
Zespół Złe Psy, założony przez nieżyjącego już Andrzeja Nowaka z Opola, rozpoczął wczoraj imprezę Off Pole. To koncert muzyki alternatywnej odbywający się w ramach Krajowego Festiwalu Polskiej Piosenki, ale nie w amfiteatrze, lecz w opolskiej Stegu Arena. Występom przyglądał się Bartosz Sadliński.
To jest chwila o zapachu sensu istnienia.
Off-Pole rozpoczęło się rockowo.
Zespół Złe Psy, którego założycielem był Andrzej Nowak, najlepszy gitarzysta w tym kraju.
Ku pamięci Andrzeja Nowaka, tak, zdecydowanie. Nawet znaliśmy się prywatnie.
Ja nigdy nie zgasnę, jak oddech mi
Zmarły niespełna półtora roku temu pochodzący z Opola muzyk był współzałożycielem także innego zespołu.
Po kolorze włosów widać, jaki to okres czasu dla mnie był zespół T S A.
Są sprawy, o których nawet myśleć wstyd. Nie bójmy się o nich mówić.
Marek Piekarczyk zaśpiewał utwory T S A do muzyki akustycznej, czyli takiej, której nie wytwarza się przy użyciu syntezy elektronicznej.
Wiolonczela, dwie altówki, skrzypce, gitara akustyczna i cajon. Rock and roll to nie tylko hałas i nie tylko łomot, ale też piękna harmonia i to, to jest poważna polska nasza muzyka i tam słychać te kwarty, kwinty, nie jakieś tam tercje.
Muzyk wyjaśnia też, czym właściwie jest muzyka alternatywna.
To jest coś, co jest w zamian tego, co dostajemy na co dzień. Mnie się zawsze przypomina salon odrzuconych z, z Van Gogiem, z Gauguinem, Cézanne'em i wieloma innymi postimpresjonistami i ekspresjonistami, którzy, którzy otworzyli własną wystawę, bo ich nie wpuszczono na Louvre, na wystawę doroczną Na salony ich nie chciano wpuścić, a to oni wygrali.
Po rockmenach na scenę wyszli hip-hopowcy. Obok znanego jeszcze z Paktofoniki Rahima czy z Kalibra czterdzieści cztery Abradaba wystąpił Kleszcz, młodszy raper. Pochodzący ze Śląska artyści wydali wspólnie płytę, a wczoraj razem wystąpili na scenie.
Obym jak najdłużej przy zdrowych zmysłach odróżnić mógł, co to prawda, co fikcja.
A dziś wieczorem w ramach Off Pole wystąpią wykonawcy muzyki jazzowej. Bartosz Sadliński, Kurier Opolski.
A dziś gwóźdź każdego opolskiego festiwalu, koncert premiery. Kogo w nim zobaczymy?
Święto polskiej piosenki w Opolu. Wspaniałe gwiazdy i premiery, które stają się przebojami. Rafał Brzozowski, Sara Chmiel i Gromi. Łukasz Drapała, Iwaneczko, Anastazja Maciąg, Mezo i Liber, Seibert, Anna Sokołowska, Tulia i Halina Młynkowa, Dominik Dudek, sześćdziesiąty Krajowy Festiwal Piosenki Polskiej w Opolu. Koncert premiery. Dziś o dwudziestej piętnaście w Jedynce.
Po tej obfitej dawce polskiej muzyki zmieniamy tematykę. Silna psychika, ale i sprawność fizyczna to niezbędne warunki, by wstąpić do służb specjalnych. Dziś studenci Uniwersytetu W S B Merito Opole spotkali się z przedstawicielami służb specjalnych, kontrterrorystami, by posłuchać o specyfice ich pracy.
I dociągamy. Raz.
Tak zakłada się stazę, opaskę ratującą życie w przypadku masywnego krwotoku kończyn. To jedna z umiejętności, których uczy się studentów administracji i bezpieczeństwa wewnętrznego.
Podstawą jest bytowanie militarne. No bo wiadomo, w tej chwili może się okazać, że człowiek, który był całe życie cywilem, nie będzie wody, nie będzie prądu, znajdzie się w lesie, musi sobie rozpalić ogień, musi zabezpieczyć się przed hipotermią, musi umieć przetworzyć jedzenie, które być może znajdzie. Jak trzeba będzie, to upoluje. Musi umieć oprawić kurczaka, umieć oprawić rybę.
Zainteresowanie służbami mundurowymi wzrasta, dlatego na Uniwersytecie W S B Merito tworzony będzie nowy kierunek – służby specjalne.
To kierunek, myślę, dla tych osób, których pasją są służby specjalne tak naprawdę, a więc takie niezwykłe wyzwania. Kierunek, na którym planujemy nadawać studentom specjalne umiejętności w zakresie chociażby wspinaczki, nurkowania, strzelania.
Chęci to jest najważniejsze, bo jeżeli będą chęci, to będą i możliwości. Każdy w tym przestrzeni się odnajdzie. Czy ktoś ma nadwagę, czy jej nie ma, czy jest duży, czy mały, czy jest kobietą, czy mężczyzną, nie ma to znaczenia. Każdy ma swoje miejsce w tego typu formacjach. Trzeba po prostu chcieć.
W programie nauczania będą szkolenia taktyczne, ale i nauka nurkowania.
Dla każdego to jest. Musi oczywiście przejść badania lekarskie, mieć zaświadczenie od lekarza uprawnionego do badania płetwonurków i potem można przystąpić do nurkowania.
Dziś w ramach zachęcenia studentów do nauki na nowym kierunku zorganizowano spotkanie z przedstawicielami służb specjalnych, kontrterrorystami, którzy opowiadali o specyfice swojej pracy. Pełna sala nie zaskakuje.
Wojskowość według mnie znowu staje się kierunkiem zainteresowań wielu, wielu osób, nie tylko mężczyzn, ale również kobiet.
Z doświadczenia wiem, że wielu z, mo- wielu z moich znajomych służy, służy w WOcie.
Kierunek służby specjalne ma ruszyć na uczelni od października. Małgorzata Lis-Skupińska, Kurier Opolski.
Przeszkadzały im meduzy, morskie prądy i słona woda, ale udało się. Pływacy z Opola przepłynęli cieśninę Świętego Bonifacego pomiędzy Sardynią i Korsyką. czternaście kilometrów pokonali wpław w cztery godziny i czterdzieści minut. To kolejne osiągnięcie Grzegorza Radomskiego i Szymona Woszka.
I poszli.
I poszli, a raczej popłynęli pływacy z Opola Grzegorz Radomski i jego uczeń Szymon Woszek, którzy w cztery godziny i czterdzieści minut przepłynęli cieśninę Świętego Bonifacego, dystans czternastu kilometrów pomiędzy Sardynią a Korsyką.
Nie było za lekko, ponieważ były prądy dość wyjątkowo mocne, jak na taki krótki odcinek, spychające nas na pełne Morze Śródziemne, ale nasz, że tak powiem, przewodnik, nasz tutejszy organizator, no, całkowicie w stu procentach zadbał o nasze bezpieczeństwo. Także czwartek to był jedyny dzień, kiedy w ogóle mogliśmy płynąć.
Było ciężko przez fale i prądy, ale daliśmy radę. <laughs> Wszystko było to, czego się spodziewałem, więc tylko ilość meduz przy granicy tam Francji to mnie troszeczkę zaskoczyła.
Ich zmagania z wodą na bieżąco relacjonowała w mediach społecznościowych mama Szymona. Tato Szymona płynął w asekurującej łódce. W Opolu śledzili je od świtu rodzice Grzegorza.
Po prostu obserwowałem z racji tego, że też byłem trenerem pływania i po prostu widziałem, kiedy Szymon ma kryzys i tak dalej. Z obserwacji tego widziałem, jak Grzegorz się zatrzymał, zaglądnął za nim. Troszkę się denerwowałem, czy, czy da radę, ale o Grzegorza byłem pewny. Bardziej o Szymona się martwiłem, czy po prostu tym tempem nadąży, bo no Grzegorz dużo szybciej pływa.
Nerwy były, ale było też takie spoko- taki spokój w nas, dlatego że mieliśmy tą pewność, pogoda im sprzyjała i oni byli bardzo dobrze przygotowani przede wszystkim. Także naprawdę ta pewność i ten, ten moment, kiedy w pół do dwunastej, no przed dwunastą dopłynęli, także to była ogólna radość.
Pływacy do pokonania cieśniny przygotowywali się od kilku miesięcy. W ubiegłym roku Opolanom udało się przepłynąć wpław Zatokę Gdańską. Przed nimi kolejne wyzwania, w tym szczególnie przed Grzegorzem, bo w planach ma zdobycie Korony Oceanów. To siedem najważniejszych przepraw w pływaniu długodystansowym na całym świecie. Małgorzata Lis-Skupińska, Kurier Opolski.
Stowarzyszenie Grupa Poszukiwaczy Obieży Świat we współpracy z Centralnym Muzeum Jeńców Wojennych w Łambinowicach przeczesuje leśne tereny dawnego obozu. Celem są wszelkie pozostałości po jeńcach, które wzbogacą ekspozycję muzeum.
Trudno określić.
Kawałek żelaza.
Istniejące od dwóch lat w Głogówku stowarzyszenie właśnie do takich zadań zostało powołane. Choć dziś ten fragment dawnego obozu jenieckiego w Łambinowicach porasta las, to ziemia kryje tu przedmioty o dużej wartości poznawczej. Bo i historia tego miejsca jest bogata. Obozy jenieckie funkcjonowały w Lamsdorf w czasie wojny francusko-pruskiej, pierwszej oraz drugiej wojny światowej. Zmieniały się tylko narodowości jeńców.
Cały czas się wspomagamy wiedzą muzeum, jaki zakres, jaki obszar miał ten obóz. Ponadto wszelkie nierówności w terenie zdradzają jednak, czy, czy, czy zabudowania zdradzają zasięg tego obozu.
Do współpracy zaproszeni zostali również członkowie innych wyspecjalizowanych grup poszukiwawczych z całej Polski. Efekty przyszły bardzo szybko.
Pojawiło nam się dużo fragmentów całych nieśmiertelników obozowych, które no, to jest takie jednoznaczne poświadczenie yy, tego miejsca, tego, że jednak byli więźniowie, coś po nich zostało. Jest bardzo dużo guzików, trochę monet z przeróżnych krajów i takich faktycznie poobozowych pamiątek. Poszukiwania trwają, jest owocnie, wiadomo, że to nie jest na jeden raz.
Co warte podkreślenia, wszystkie znalezione przedmioty są ewidencjonowane na miejscu.
Przed nami <clears throat> długotrwałe prace gabinetowe, w czasie których będziemy powiązywać funkcjonalnie odnalezione zabytki z obozami, poligonami wojskowymi, które tutaj były zlokalizowane w czasie zarówno drugiej wojny światowej, jak i wcześniej. Zdarzają się też oczywiście artefakty powiązane z, już z tą historią powojenną. Te również zabezpieczamy.
Nadmieńmy, że ze względu na prowadzone tu prace, policja i Straż Leśna zapowiadają co najmniej dwuletni nadzór nad tą częścią leśnictwa Tułowice, a wartością dodaną całej akcji było wysprzątanie przez poszukiwaczy lasu. Maciej Dobrzański, Kurier Opolski.
Unia Europejska przyjęła tak zwany pakt migracyjny. Opłata za odmowę przyjęcia jednego migranta ma wynosić dwadzieścia dwa tysiące euro. Przeciwne temu rozwiązaniu są Polska i Węgry. Szereg wątpliwości mieli także goście Tomasza Kapicy w dzisiejszym odcinku programu W Centrum Uwagi na naszej antenie.
Nie wzięto jako uchodźców również uchodźców wojennych z Ukrainy. Polska przyjęła ponad milion uchodźców z Ukrainy i powinni oni być ujęci w tym systemie migracyjnym całościowym Unii na równi jak uchodźcy z kierunków południowych i Bliskiego Wschodu. I uważam, że to jest fiasko polskiego rządu, dyplomacji polskiej w ramach Unii Europejskiej.
tysiąc dziewięćset osób, taka jest pula polska w tym wszystkim, przy dwa i pół tyś-, przy trzy i pół tysiąca gmin. Czyli my mówimy o tym, żeby wśród tych nieszczęśników, których zdecydujemy, zdecydowalibyśmy, że można ich przyjąć, w co drugiej gminie jedna osoba.
Chrześcijańska demokracja i miłość bliźniego.
Czyli jesteście za.
Pod płaszczykiem tak zwanym, tak zwanej Solidarności Europejskiej, o której pan mówi, wy dzisiaj zgodzilibyście się na pstryknięcie Berlina i Brukseli, aby nam tutaj Niemcy wagonami przywozili muzułmańskich imigrantów.
tysiąc dziewięćset. No to od tego było zacząć, od czego, że tu chodzi o to, że to Berlin, że Bruksela.
Nigdy. Ja powiem panu, ja, ja wczoraj na Krajowym Festiwalu Polskiej Piosenki spotkałem polską repatriantkę z Kazachstanu. Trzy lata temu przyjechała do Opola. I się spotkam z nią w przyszłym tygodniu, ponieważ trzeba w końcu sprowadzić dziesiątki tysięcy naszych rodaków, Polaków z Kazachstanu.
Za każdym razem, czy to jest muzułmanin, czy to jest chrześcijanin, czy to jest ateista, to jest człowiek po pierwsze. To po pierwsze. Po drugie, Lewica poprzez swoich europarlamentarzystów złożyła projekt, w którym jasno wskazujemy, że Komisja Europejska powinna, i taki projekt jest w Parlamencie Europejskim, pięćset euro przeznaczyć na jednego uchodźcę.
Gdyby ta solidarność unijna była, to Unia Europejska natychmiast, kiedy tu na terenie naszego kraju pojawiło się tyle uchodźców, rzeczywistych, prawdziwych uchodźców z Ukrainy, to natychmiast w ramach właśnie tak zwanej solidarności udzieliłaby konkretnego wsparcia.
W głównym wydaniu Kuriera Opolskiego to wszystko. Teraz zapraszam Państwa na prognozę pogody, którą przygotowała i zaprezentuje Dominika Merta. Zachęcam też do obejrzenia programu Odczarowany Las o godzinie dziewiętnastej. No i oczywiście proszę oglądać dzisiejsze koncerty festiwalowe. Ja dziękuję za wspólny wieczór. Życzę dobrego wieczoru festiwalowego. Do zobaczenia.